Cześć, przygotowałam dla Was nowy trening. Będzie to propozycja dla osób początkujących, wracających po dłuższej przerwie do aktywności, do treningów. I dzisiaj wykorzystamy sobie sprzęt, ale taki, który mam nadzieję, że macie w domu. Będzie to krzesło. Najlepiej, żeby to było takie właśnie stabilne krzesło, które nie będzie Wam się bujać i tym samym przeszkadzać podczas ćwiczeń. Oprócz tego przygotuj również matę, coś do picia i zaczynamy. Oczywiście przed ćwiczeniami musimy się rozgrzać. Staniemy sobie w lekkim rozkroku, plecy wyprostowane, brzuch aktywny, barki unosimy do góry, zbliżamy do uszu i odsuwamy cały czas ściągnięte łopatki. Nie zamykaj klatki piersiowej. Ok, ramiona szeroko i wykonujemy takie niewielkie krążenia ramionami. Dłoń skierowana do podłogi. Nie usztywniaj kolan, brzuch aktywny. Ok, i krok do boku, czyli tak zwany step touch. Na razie tylko to. Skoryguj plecy, pomyśl o tej postawie ciała. Dobra, i teraz uginamy nogę do tyłu i dodajemy sobie pracę ramion, tak jakbyś chciała przyciągnąć coś do przodu. Dłonią możemy już też pracować. Roz, rozgrzane nadgarstki zawsze też w treningu są potrzebne. Cały czas robimy to samo naszymi nogami, ale podnosimy teraz ramiona do góry i ściągamy w dół. Dobra, i wracamy do takiego kroku, obszerne krążenia ramionami. Ok, i stajemy sobie w rozkroku i przy, wyciągamy rękę do boku, do jednej strony i do drugiej strony. Staramy się nie obracać bioder na boki, tylko klatkę piersiową.
Ok, i teraz wykonujemy skłon do jednej strony i do drugiej. Nie musisz sięgać do podłogi, możesz sięgnąć do kolana, do kostki. Tyle, ile możesz. Ok, i teraz wykonujemy krążenia. Raz jedną nogą, raz drugą. Do góry i na zewnątrz. Ok, i stajemy sobie na szerokość bioder. Wyciągnij jedną nogę do tyłu i drugą i dodatkowo mocno podnosimy ramiona do góry, tak żeby stały się przedłużeniem naszych pleców i dodatkowo kciuki są do góry. Ok, i schodzimy sobie do klęku podpartego. Wznos do jednej strony i do drugiej. Ok, i teraz wklęsłe plecy i okrągłe. Ok, i wykrok. Jedna noga dostawiamy, druga noga dostawiamy z lekkim pogłębieniem. Ok, nasza rozgrzewka wykonana, przechodzimy do ćwiczeń. Łącznie mamy do wykonania sześć ćwiczeń. Każde z ćwiczeń wykonamy od razu w czterech seriach po czterdzieści sekund. Między seriami mamy przerwę dziesięciosekundową, krótką, ale można złapać kilka oddechów i napić się wody w tym czasie. Stajemy sobie troszeczkę szerzej niż na szerokość bioder i będziemy wykonywać półprzysiad z odstawieniem nogi do tyłu. Półprzysiad i odstawiamy nogę do tyłu. I teraz osoby bardzo początkujące, które są Bardzo zastane. Mogłam zrobić sobie taki naprawdę płyciutki przysiad, dosłownie taki, tylko żeby mocno wypchnąć pośladki, aktywować mięśnie pośladków przy wyproście. Jeżeli czujesz, że nie jesteś aż tak, nazwijmy to, zardzewiała, to możesz zejść oczywiście trochę głębiej, tak żeby wykorzystać ten potencjał, którym już dysponujesz. Spokojnie w dół i odstawiamy nogę. Dół i tutaj napinamy pośladek. Pierwsza seria em, przeleciała. Mam nadzieję, że już troszeczkę to ten oddech przyspieszył. I znowu pół przysiad, odstaw do tyłu, napnij pośladek. Hop i odstawiamy. Raz i odstawiamy. I tutaj znowu, jeżeli jesteś bardzo początkująca, i to dotyczy wszystkich ćwiczeń w całym treningu, e, jeżeli jesteś bardzo początkująca, zrób sobie powoli raz i dwa. A jeżeli nie jest tak źle, to możesz trochę przyspieszyć. Raz i dwa. Raz i dwa. Raz i do tyłu. Tutaj fajnie pracuje pośladek zarówno w tym przysiadzie, jak i jeszcze w tym dopięciu, w tym wyproście. I lecimy z naszą trzecią serią. I znowu dół i odstaw. Dół i odstaw. Pamiętaj, żeby trzymać wyprostowane plecy, nie garbić się, kiedy schodzisz w dół. Tutaj zaakcentuj, palce są oparte na podłodze. Raz i tył. Raz i tył. Ok, dobrze. I ostatni raz jeszcze wykonamy to samo. I potem będzie znowu chwila przerwy. Przejdziemy do następnego ćwiczenia. Tak to będzie wyglądało przez cały trening. Większość, chyba wszystkie nawet te treningi na start dla początkujących, które są u mnie na kanale, są takie bardziej zróżnicowane, jeżeli chodzi o ilość tych ćwiczeń, co jest fajne też dla osób początkujących, bo nie nudzą się, ale też chciałam zaproponować Wam właśnie taki trening, gdzie wykonujemy ćwiczenie w seriach. I mam nadzieję, że ta propozycja też Wam się spodoba. Oczywiście będzie mi miło, jeżeli dasz znać. Hop i hop. Hop i hop. Ok, pierwsze ćwiczenie zrobione. Idziemy dalej.
Ćwiczenie numer dwa. Tutaj nadal fajna praca pośladków, nóg i brzucha oczywiście też, bo jest to ćwiczenie wielostawowe. Wykonamy sobie zakrok ze wznosem nogi i użyjemy sobie tutaj dodatkowo krzesła, które w jakimś tam stopniu zawsze będzie nas odciążać, a poza tym pomoże nam, jeżeli chodzi o równowagę. Stajemy sobie przy krześle, tak dobrze tak, żeby było lekko z przodu, żeby ta ręka była nieco wysunięta. Dłoń może iść na biodro, noga bliższa od krzesła wykonuje zakrok i tutaj unosimy. Zejdź w dół i wracamy. Mam nadzieję, że czujesz, że to krzesło daje Ci takie oparcie i w razie potrzeby e, możesz troszeczkę się odepchnąć z krzesła, żeby wyjść do góry w tym najcięższym momencie. Oczywiście nie pomagamy sobie nadmiernie, tylko tyle, ile gdzieś tam nam jest potrzebne. Spokojnie sobie zejdź do dołu i wydech góra. Wdech nos i wydech brzuch napięty. Wdech, wydech i jeszcze raz. Wdech i wydech. Ok, i przechodzimy sobie na drugą stronę krzesła, albo tak jak Ci wygodniej w mieszkaniu i wykonamy to samo drugą nogą, czyli noga bliższa od krzesła i wracamy góra. Hop i wracamy góra. Oczywiście znowu dopasowujesz tempo do siebie. Pamiętaj, żeby obciążyć równomiernie całą nogę wykroczną, całą stopę, żeby nie wykonywać tego ćwiczenia na przedniej części stopy, żeby kolano było bezpieczne, brzuch cały czas aktywny, plecy prościutko. Raz i dwa. Dobrze. I powtarzamy jeszcze raz to samo na jedną i na drugą stronę. Już się ustawiamy i zaczynamy. Zejdź dół i noga w górę. Dół i napnij brzuch. Wyobraź sobie brzuch, że tutaj się troszeczkę skraca, tak jak harmonijka. Chcemy tutaj dopiąć ten pośladek i w górę. Raz i dwa. Ok. I druga strona. Ostatnia seria tego ćwiczenia. I zaczynamy. Tył i góra.
Noga nie musi być bardzo daleko. Ok. Super. Ćwiczenie zrobione. Przejdźmy do trzeciego. W trzecim ćwiczeniu popracujemy sobie nad mięśniami brzucha i wykonamy takie ćwiczenie z przyciąganiem nogi. Mamy stopy na podłodze, nogi są lekko ugięte i będziemy przyciągać kolano do dłoni, które mamy przed sobą, przed klatką piersiową. I tutaj wyobraź sobie brzuch, że jest taką harmonijką i skraca się i razem z tą nogą napina się jeszcze mocniej. Wydech i wracamy. Chcemy tutaj w górze zrobić taką pauzę, zaakcentować tą pracę. Wydech i wróć. Tutaj spinamy i troszeczkę się odchylamy, prostując plecy. Raz i dwa. Raz i dwa. Hop i hop. I teraz, żeby nie czuć pracy tutaj mięśni biodrowo-lędźwiowych, właśnie musimy zaangażować brzuch. Staraj się rozluźnić nogi, rozluźnić nogi i jak najmocniej zaangażować core do pracy. Można oczywiście ćwiczenie wykonać z mocniej ugiętymi nogami, tak jak mam w ten sposób. Będzie jeszcze łatwiej. Hop i wróć. I właśnie jeżeli czujesz te mięśnie biodrowo-lędźwiowe mocno, a ten brzuch nie chce się zaaktywować, to spróbuj troszeczkę sobie uprościć, mocniej ugiąć te nogi w pozycji wyjściowej. Eee, tak, żeby pracowało to, co ma pracować. Hop. I wracamy. Hop. I troszeczkę się odchyl. Hop. I wracamy. Hop. I wracamy. Ok. Dobrze, mamy dwie serie i jeszcze dwie do zrobienia. Dobra, pozycja jest i zaczynamy. Raz i dwa. Oczywiście akurat to ćwiczenie można sobie spokojnie zrobić na przykład na kanapie, nie na krześle. Będzie wygodnie, <laughs> miękko. W tym wypadku jak najbardziej będzie to ok. Chociaż nie zawsze miękko, biorąc pod uwagę podwyższenie, będzie czymś dobrym. Na przykład jak chcesz ćwiczyć w podporze, no to wtedy nadgarstki lepiej, żeby miały twardą powierzchnię. Hop i wracamy. Spinamy brzuch i odchylamy się lekko. Spinamy i odchylamy. Ok. Dobrze. I ostatni raz. Kilka oddechów. Ok. Zaczynamy. Raz i odstaw. Dwa i odstaw. Wyobraź sobie brzuch, który zwija się jak harmonijka. Pępek staraj się przyciągnąć do siebie. Całe dno miednicy staraj się aktywować do, do pracy. Mamy taki ruch zasysania, a nie wypychania. Ok, super. Ćwiczenie zrobione i lecimy dalej. W kolejnym ćwiczeniu położymy się na macie w pozycji mostu. Będziemy wykonywać wznos bioder. Świetne ćwiczenie na pośladki, a także na core, na brzuch. Unosimy biodra do góry, kolce biodrowe wysoko, trzy, dwa, jeden i opuszczamy. Kolce biodrowe wysoko, brzuch aktywny, dwa, jeden i wróć. Z pulsem do góry. Ok. Staraj się obciążyć znowu całą stopę. I tutaj przytrzymujemy. trzy, dwa, jeden. Bardzo delikatnie pogłębiając do góry. Staraj się, żeby cały czas te pośladki były tutaj w górze mocno napięte. Jesteśmy bez obciążenia, więc chcemy sobie wykorzystać ciężar naszego ciała do tej pracy. Ok. Chwilę odpoczywamy, luźno nogi, staraj się rozluźnić. Pamiętaj jeszcze o... Zaczynamy. trzy, dwa, jeden. Pamiętaj o pozycji głowy. Twarz jest skierowana na wprost do sufitu. Nie przyciągaj do siebie brody, ani nie patrz za siebie. Twarz na wprost. Raz, dwa, trzy i wracamy. Raz, dwa, trzy. Kolana lekko rotują na zewnątrz. Pamiętaj, żeby kolana nie kierowały się jedno do drugiego, tylko tak jakby delikatnie od siebie.
I wracamy. Trzymamy w górze mocno. Raz, dwa, trzy. Staraj się nie ciągnąć brzucha do góry, tylko biodra idą wysoko do góry. Ok, dobra, mamy dwie serie zrobione, jeszcze dwie do wykonania. Naprawdę fajnie można poczuć pośladki. Ok, idziemy. Raz, dwa, trzy i wróć. Raz, dwa, trzy i wróć. Tak jak wspominałam, większość tych zestawów dla początkujących u mnie to jest taki, taka forma bardziej obwodu, gdzie mamy tą zmienność ćwiczeń jedno po drugim. Tutaj mamy serię, przez co też nawet ta osoba początkująca może gdzieś tam bardziej poczuć te mięśnie, jak pracują. Hop, dwa, trzy. Oczywiście obie formy są bardzo fajne. Ważne, żeby to było coś atrakcyjnego, ciekawego, przyjemnego dla Ciebie, żebyś mogła się chętnie, żebyś mogła chętnie sięgnąć. Ok, przerwa. Po ten trening kolejny raz i tym samym złapać taki flow i taką regularność. Raz, dwa, trzy. I dół. Raz, dwa, trzy. Z punktu widzenia kształtowania, wzmacniania mięśni zawsze gdzieś tam ta seria, wykonywanie tych serii, tak jak teraz, będzie mile widziane, ale tak jak mówiłam, najważniejsze, żeby dla Ciebie ten trening był przyjemnością, więc jeżeli w takiej formule się nudzisz, no to po wykonaniu oczywiście do końca ze mną tego treningu spróbuj sobie czegoś bardziej takiego zróżnicowanego, ale myślę, że też to jest fajna, ciekawa opcja, że można skupić się na tej pracy i nie skakać z ćwiczenia na ćwiczenie. Ok, wykonaliśmy i przed nami jest ostatnie ćwiczenie na brzuch. Kładziemy się w pozycji leżącej, znowu o nogach ugiętych. Dłonie są złożone za głową, są e, oparciem dla naszej głowy. Wykonujemy spięcie, sięgamy do jednej kostki, do drugiej kostki, wracamy na środek i opuszczamy głowę, plecy. I raz, dwa, trzy i wracamy. I teraz e, myślę, że sobie dasz radę, żeby, żeby wykonywać powtórzenie za powtórzeniem. Jeżeli nie, jeżeli czujesz, że to jest dla Ciebie za dużo, to tutaj ten moment odpoczynku niech będzie troszeczkę dłuższy. Raz i druga strona, dwa i wracamy trzy. Raz, dwa i bok. Ok, mamy wykonaną pierwszą serię. Jeszcze trzy.
Dłonie za głowę i zaczynamy. Hop, sięgnij jedna strona, sięgnij druga strona i wróć w dół. I teraz y, znowu wyobraź sobie, że twój brzuch to jest taka harmonijka i się skraca przez całą długość brzucha. Nie tworzy się taki stożek. To jest niewłaściwe napinanie brzucha. Staraj się, żeby pępek zbliżał się do kręgosłupa, a nie oddalał. Możesz sobie położyć dłoń na brzuchu przy spięciu, zobaczyć, czy tutaj właśnie nie unosi się taki, taki przez środek, taki, taki stożek, jak to nazwać, taki wałek przez środek tutaj. Jeżeli jest płasko, to jest ok. Jeżeli się będzie unosił, to znaczy, że to napięcie nie jest prawidłowe i w ten sposób nie wzmocnisz brzucha. U mnie na kanale jest film właśnie o tytule Jak ćwiczyć brzuch i tam też trochę więcej o tym opowiadam, więc jeżeli ten temat gdzieś tam jest dla Ciebie ważny, to możesz sobie ten film odszukać, albo ja też spróbuję go podlinkować w opisie pod filmem, tak żeby, żebyś Ty nie musiała szukać. Ok, raz i dwa i w dół. Raz, dwa i do dołu. Dokończymy. Ok. I jesteśmy w leżeniu. Od razu sobie przejdziemy do... E, ach, jeszcze jedna seria, przepraszam bardzo. Spięcie raz. Chciałam już przerwę. Jakoś w mojej głowie były już cztery serie, ale nie szkodzi. Ćwiczymy dalej. Hop. I góra raz, dwa i trzy. Zaraz po tej serii przejdziemy sobie do krótkiego rozciągania, które też jest bardzo ważne, jeżeli jesteś po przerwie, bo pewnie wtedy też ta mobilność troszeczkę się pogorszyła. Jednak jeżeli więcej siedzimy, mniej mamy tej aktywności, ok, jest. No to teraz już zrobione wszystkie cztery serie. Podniesiemy się do siadu. Mobilność jest ważna. Dokończę myśl, którą zaczęłam właśnie ze względu też na potem na technikę wykonywania tych ćwiczeń. Jeżeli chcemy, żeby nasze ciało współpracowało fajnie w ćwiczeniach, no to musimy dać mu tą możliwość. Ok, wdech i wydech, skłon w przód.
A żeby właśnie nasze ciało miało możliwość wykonywania czy przysiadu w pełnym zakresie, czy zakroku, no to musimy zadbać o to, żeby stawy tutaj spokojnie, że tak powiem, reagowały na to, co chcemy zrobić. Ok, głowa jest nad biodrami, jesteśmy skręcone do boku. Ja mam wyprostowane nogi, ale możesz też nogi delikatnie ugiąć, tak żeby plecy były proste. Tu jest najważniejsze, nie tutaj, tylko tutaj. Ok, i na drugą stronę. I znowu nogi mogą być albo wyprostowane, albo ugięte. Dobra, i sobie teraz usiądziemy w siadzie skrzyżnym, dłonie przed sobą i przejdziemy sobie do takiego opadu. Mam nadzieję, że fajnie poczułaś pracę mięśni, że czujesz się taka rozruszana, pobudzona, zachęcona do dalszych ćwiczeń. Jeżeli tak jest, to ja jestem zadowolona, bo właśnie taki był cel tego treningu. Ok, przejdziemy sobie do klęku podpartego i damy nogę między dłonie, kolano między dłonie i zostajemy w takim wypadzie. Oczywiście jak najbardziej dla osoby, szczególnie po dłuższej przerwie, takie ćwiczenia już będą powodowały e, pewnie jakieś tam większe zmęczenie i wtedy e, też jest to fajny rodzaj aktywności, jeżeli gdzieś tam zaczynasz na przykład się odchudzać. Ok, zmienimy sobie nogę w wykroku, druga noga. Ok, i przejdziemy do klęku i sięgniemy sobie tutaj całym prostym ramieniem do podłogi. I na drugą stronę to samo. I wrócimy. Usiądziemy na stopach i bierzemy wdech i wydech. Staraj się wziąć wdech bez unoszenia ramion. Nie chcemy tego. Wdech i wydech. I jeszcze raz wdech i wydech. Ok. Trening wykonany, krótkie rozciąganie wykonane. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Będę czekała na Wasze komentarze, wrażenia. Do zobaczenia na kolejnych treningach. Trzymajcie się. Hej!